Przebudzeni to humaniści, którzy po długim śnie średniowiecza uświadomili sobie potrzebę odrodzenia dobra, jakie wynaleziono i opisano w starożytności. Przebudzeni to artyści i ich mecenasi, którzy otaczali się sztuką, a dzięki którym możemy dziś stawać w zachwycie przed wielkimi dziełami, jakimi nas obdarzyli. Przebudzeni to w końcu my, do których przemawia to wielkie piękno. 500 lat temu skończyło się długie życie Pietra Perugina, nazywanego boskim malarzem, Il Divin Pittore. Na wystawie prezentujemy kilka jego dzieł. Unikatem jest miniatura namalowana na pergaminie z kolekcji British Library. Przedstawia męczeństwo świętego Sebastiana. Zachwycające są jej kolory, typowa dla Perugina symetryczna kompozycja z szybującymi aniołami przypominającymi rzymskie wiktorie. Inne przedstawienie Sebastiana, tym razem malowane na desce, zainspirowały z kolei statuły idealnie zbudowanych atletów stojących w wymyślonym przez Polikleta kontrapoście. Obu dziełom nauczyciela Rafaela towarzyszy prawdziwe odkrycie. Rycina Wenecjanina Jacopo de Barbariego. Ten sam temat, męski akt, święty obrazek męczeństwa, ale inspiracją dla tej wersji była już inna rzeźba antyczna. Posąg przywiązanego do drzewa satyra Marsjasza. Wszystko po to, by zbliżyć się do ideału.